Siemano kolano, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać 4 razy Gale'em. Jak napiszecie w komentarzach Gale, to przypnę wam serduszko. I tak, zaczniemy pierwszą gierkę. Tylko zanim zaczniemy pierwszą gierkę, piszcie w komentarzach, czy będzie wam się podobało takie coś, bo będę chciał robić antypranka na mojej siostrze. Że najpierw patrzcie, że kupię jej pas, nie? Za 50 zł. O nie, są lagi jakieś, nie wiem, co się stało. Że kupię jej pas za 50 zł, nie? I usunę jej konto. I wezmę jakieś takie inne, nie? I wezmę tam, wbiję parę pucharów, żeby miała już odblokowaną Nitę. Ale to ja będę musiał na jej telefonie. Och, o nie. No to nie wiem, czy zagramy 4 rundy, ale postaram się zrobić winy. Tak. <clears throat> O, ja nie wiem. Ja nie wiem, ludzie, czy... Ja nie wiem, moi drodzy widzowie, czy uda mi się, bo mam, jak mogliście zauważyć, ten, co mi się wyświetlił komunikat, że jest mało pamięci. Więc nie wiem, czy zagramy 4 razy, ale jeżeli się uda, no to zagramy. A jeżeli nie, no to nie. Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapkę w górę. Ale tak, jeżeli będzie wam się podobało takie coś, to piszcie w komentarzach. To wpiszcie w komentarzach w ogóle rób antyprank na swojej siostrze. I musicie zostawić dużo łapek w górę, żebym zrobił takiego antypranka. Bo wiecie, no to są pieniądze, a z pieniędzmi nie można się bawić. Więc wiecie. Nie można, nie można. Tak, i widzowie, ja powiem wam tak. Jeżeli ja na tym odcinku odblokuję mojej siostrze jakiegoś nowego zadymiarza albo coś, to ja się poddaję. Ja w ogóle nie gram w tą grę. Nie, bo to będzie za mocne po prostu, no. Ona ma 1690 albo 80 coś pucharów.
A ma, znaczy ja wiem, że to się nie tak patrzy, nie, że ma, bo ma Gale'a i Maxa, tylko chodzi mi, że jakby się patrzyło tak, nie, że ma tyle pucharów, a tyle zadymiarzy, nie, to ma bardzo fajne konto, bardzo, bardzo dobre też, więc ja, znaczy chciałbym mieć takie konto, na swoim mam tylko, znaczy na swoim, o, no fajnie, na swoim koncie też będę kupował pasa. O, ale fajny ten, ale się złożył fajnie. I też będzie na moim kanale. Więc wiecie, o, ma 1681 pucharów, nie? A ma Maxa, Gale'a, Jackie, Carla. Znaczy, no możecie popatrzeć, takich ma zadymiarzy. Nie? No patrzcie, w ogóle tutaj zakryli to. Widzicie w ogóle? Nie wiedzi-, znaczy wiedziałem, ale nie wiem, czy wy wiedzieliście. Dobra, lecimy jeszcze ta i jeszcze jedna, dobra. Jeżeli będziecie chcieli więcej takich odcinków, że dajmy na to, że gram 4 razy jakimś wybranym zadymiarzem, to piszcie w komentarzach, jakim to ma być zadymiarzem. Na przykład, naprawdę, Jackie? O nie, widzowie, zawiodłem się. Bo myślałem, że będą winy albo takie na plusie. Nie jest. Ej, no dobra, no ale... No dobra, to ten jeszcze jeden jeszcze. No bo to trochę tak... No nie, no co to? No trochę niefajnie, że przegrałem, a miałem wygrać, no to wiecie. Znaczy, no nie miałem, nie, ale starałem się. Ale dobra, no weźmiemy tą. I jeszcze jedną gierkę. O, tutaj się zabijają, niech się zabijają, a my poczekamy w krzakach. Tak jak mówiłem, że jeżeli będziecie chcieli więcej właśnie takich odcinków, że gram 4 razy albo tam trochę więcej wybraną postacią, piszcie w komentarzach jaką, piszcie w komentarzach w ogóle, czy chcecie, a jeżeli chcecie, to na przykład jakimi zadymiarzami albo ile rund, nie? Bo wiecie, bo to jest taka pierwsza taka, znaczy pierwszy taki odcinek, żebyście sobie zobaczyli, czy w ogóle takie chcecie odcinki. Więc No, a jeżeli nie chcecie, no to nie będziecie po prostu chcieli, nie? Ale ja was, znaczy ja was nie zachęcam, nie? Ani ja was nie tam nic nie robię, tylko po prostu piszcie w komentarzach. O, i widzicie, taki prosty winek. No dobra. No to jeszcze jedna runda, nie? No i będziemy się chyba żegnać, no bo no przepraszam, że taki krótki, ale nagrywam to trochę już w późnej godzinie, więc znaczy no może nie takiej późnej, ale niektóre osoby już śpią o tych godzinach, więc żeby tam do nich nie przychodziło, że o, taki i taki youtuber nagrał odcinek, nie? Ech. Nie no, oczywiście się śmieję, ale no nie, no niektórzy właśnie chodzą tak spać, więc pozdro. O, patrzcie, widzicie? Ej, kto chciałby Gale'a, pisze teraz w komentarzach ja. Piszę w komentarzach. Kto chciałby Gale'a? Nie, teraz piszę w komentarzach ja. Po prostu ja. Nie? I ja będę wybierał takie, wiecie, takie fajne niki. I jeżeli mi się nawet spodobają, albo jeżeli napiszecie coś więcej niż tylko ja, no to może nawet i będzie fajnie i do was wpadnę na kanał, no nie wiem. Nie wiem. No chyba, że mnie tam nie chcecie, no to nie. A jeżeli chcecie, no to wpadnę. Oczywiście. Nie? Ech. Popatrzcie. O, i widzieliście następny win. Ja nie wiem, kochani, co tu się dzieje. No ale dobra, no już nie będę przeciążał systemu. Ja, widzicie, co tu jest? Widzicie, ile tu jest pucharów? Ja. No ale cóż, dobra. No i cóż, takim akcentem się żegnamy. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu. No i do zobaczenia. Cześć!